Dobrze, idźmy nieco dalej. No, na parafii różnie bywa. Może się zdarzyć właśnie, że nasz ksiądz trafi w taką wielką miejską parafię, gdzie takich pań i panów spotka bardzo wielu, no ale może się zdarzyć, że trafi na wieś. I tam, no, może być inaczej. Może być to na przykład śląska parafia, gdzie trzeba się będzie z ludźmi dogadać. I teraz mamy dla księdza zagadkę numer dwa. Przeczytamy tak po prostu jeden fragmencik. Jak najbardziej na miejscu, bo to jest taka wersja pewna Pisma Świętego. A ksiądz posłucha uważnie i myślę, że się łatwo domyśli, o czym to jest.
Rŏz na wiosna, prawie w maju, kedy ptŏszki już śpiywajōm, poszoł August pōńć do Piekŏr, a to niy ma tak daleko, bo tradycyjŏ ślōnskŏ kŏże do Piekŏr, do Matki Bożyj iść rŏz na rok i porzykać za siebie, za fest grzesznika. August tam ôprōcz rzykania wysuchoł msze i kŏzania, a potym jak już do dōm szoł, to przigoda fest szpetnŏ mioł. Dwa chachary go chyciyły. Po gymbie mu nawalyły. Potym nowŏ tasza wziyni, a zbitego zostawili. Przi Piekarskij leży drodze August hula zbity srodze i ratunku nawołuje, możno sie fto ulituje.
Ratunku, pomocy.
Ôrŏz parafiōny idōm. Możno do mie dobrze bydōm. Wszyscy różaniec rzykajōm i do, i do Augusta gŏdajōm.
Po coś, chopie, na pielgrzymka brał ze sobą piwa skrzynka i naprany teraz leżysz? Ty w Pōnbōczka aby wierzysz?
August fest bōł załōmany, przeca wcale niy naprany, ale możno mu pōmoże chop, co jedzie na motorze.
Dobry, jada pograć w szkata, możno wezma i brata. A, bo inny ci pomoże. No to trzimaj sie, szczęść Boże.
Szczęść Boże, szczęść Boże.
Potym jechoł chop na kole. Pierōnie, musi cie boleć. Pogapiōł sie, pożałowoł i dalij pyndalowoł. Aż wreszcie przejeżdżoł gorol. Stanōł swōj Volkswagen Polo i Augusta pobitego wsadziōł do auta swojigo.
Potym zawiōz do szpitala, sōm na rynkach wniōs na sala i doł siostrze dziesięć złotych, by mu sok kupiła potym.